Cześć, siemano ludzie, z tej strony Sebastianix, witam was serdecznie na moim kanale. Proszę państwa, czas rozegrać taki mecz towarzyski dla 33. finału WOŚP Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Gramy dla onkologii, hematologii dziecięcej. To jest, proszę państwa, bardzo ważna rzecz, bo jednak to jest potrzebne dla dzieci i dorosłych, o zdrowie i tak dalej, wiadomo. E-skarbonkę, proszę państwa, oczywiście ja zbieram. Jak chcecie oczywiście wpłacić do mnie i chcecie pomagać razem ze mną i całym światem, całej Polski, to link na dole w opisie będzie do e-skarbonki, wchodzicie i wpłacacie. A w tym spotkaniu, moi drodzy, dla Orkiestry Świątecznej Pomocy taki odcinek nagram. Widzew Łódź kontra HJK Helsinki. Więc zobaczymy, proszę państwa, kto wygra to spotkanie. Więc moi drodzy, no finał, jak wiadomo, jest w niedzielę 26 stycznia. Więc zobaczymy, czy pobijemy rekord, moi drodzy. No mam nadzieję, że tak, że pobijemy ten kolejny rekord. Już jak wiecie, już 3 lata już jestem wolontariuszem WOŚP, bo zacząłem od 31 finału. Więc już w tym roku już jest 33 finał, więc no moi drodzy, jest ciekawie. Dobrze, zobaczymy, moi drodzy, z zarządzaniem składu, jak to wszystko wygląda. Okej, Pawłowski sobie zagra, bo w sumie już wrócił po kontuzji. No jeszcze może meczu nie zagrał, ale niech zagra. Hubert Sobol bardzo dobrze się w ogóle popisywał w sparingach. Nastrzelał się trochę tych goli. Nie powiem, że nie. No dobrze, moi drodzy. No to gramy. A ten mecz będzie komentować to spotkanie Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Widzimy się po pierwszej połowie spotkania.
Jeszcze tylko moment dzieli nas od pierwszego gwizdka. Mam nadzieję, że obie ekipy dostarczą nam niezapomnianych wrażeń. Witamy Państwa serdecznie. Nie będę ukrywał, że trochę czekałem na ten mecz. Miejmy nadzieję, że poziom widowiska nie zawiedzie i będzie o czym rozmawiać. Dzisiejsze spotkanie będzie wraz ze mną komentował Jacek Laskowski. Ja nazywam się Tomasz Smokowski. Mamy wysokie oczekiwania względem dzisiejszego spotkania, ale liczymy, że obie drużyny dostarczą wrażeń, które zaspokoją najwybredniejsze. Ma teraz dobrą okazję. Bramkarz przerzuca teraz piłkę nad poprzeczką. Rewelacyjna obrona. Głęboka ta centra z narożnika. Bramka!
Jak to w ogóle wpadło? Niesamowity wolej! Piłka poszybowała jak rakieta. Oj, to musi być trafienie tego sezonu.
Przyjrzyjmy się na powtórce, co tutaj zrobili po tym wznowieniu z narożnika boiska. Z takiej odległości naprawdę ciężko nie trafić. Pewne wykończenie.
Pawłowski. Znakomite przerwanie. Nie pozwala rozwinąć się tej akcji. Okazja do strzału. O, to była świetna okazja, by podwyższyć prowadzenie w tym meczu.
Nie mam pojęcia, jak tego nie wykorzystał. Nadal prowadzą jednym golem. Takie sytuacje mogą się później zemścić.
Widzew naciera. Popatrzmy, co zrobią. Nie dał szans na groźny strzał. Widzew przy piłce. No i wyjechał z piłką poza pole gry. Głupia strata teraz. Ma teraz otwartą drogę na skrzydle. Może atakować. Uwaga, czy odrobią straty? I kolejny gol! Mamy remis! Obie drużyny szybko wzięły się za strzelanie.
Zobaczmy tę bramkę raz jeszcze. Pewne, szybkie wykończenie z bliska. Spójrzmy, ile może dać dobre ustawienie.
Wyrównali więc stan spotkania 1-1. Teraz może być groźnie. Znakomicie teraz przejmuje piłkę. Poradził sobie z przeciwnikiem. Musi to wykorzystać! Bramkarz robi swoją robotę, ale akcja trwa. Z tego może coś być. I bardzo dobrze teraz odczytał zamiary.
Może coś być z tego podania. Okazja może być groźnie. Niestety zaprzepaszczona świetna okazja do strzelenia gola.
Sam na sam z bramkarzem wystarczyło odrobinę pokombinować, zamiast zamykać oczy i uderzać jak najmocniej.
Traci piłkę po tym doskoku. Rozsądnie budują akcję, próbują sforsować obronę. Może im dać prowadzenie. Zatrzymuje własnym ciałem, ale to nie koniec. Uwaga, bo zabrana piłka na połowie rywala. Co teraz z nią zrobi? Jak to nie wpadło? A wydawało się, że to świetny strzał.
Za dużo tu było kombinacji. Czasem przy sytuacji sam na sam trzeba posłuchać instynktu.
Centruje w pole karne, ma do kogo. Obrońca cały czas naciskał, ale zawodnik spróbował uderzyć. I chociaż pamiętamy o tej wywieranej presji, to jednak wyszła z tego koszmarnie niecelna główka.
No cóż, gdyby trafił, wyglądałoby to kapitalnie, ale gdy wychodzi kiks, pozostaje tylko zażenowanie.
Czy poda piłkę do jednego z kolegów? Posyła piłkę w szesnastkę. Najprościej teraz jak się da, byle dalej. Traci piłkę. Naprawdę nieźle to sobie teraz wykombinował. Mają okazję wyprowadzić. No proszę Państwa, zanosiło się tutaj na bramkę. Na skrzydle jest sporo przestrzeni, może zaatakować. O, to musi wpaść! Proszę Państwa, mamy bramkę, która daje im prowadzenie.
I na powtórce widzimy, jak znajduje się w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie i pewnie wykańcza tę akcję z bliska. To było dobre wykończenie, szybki, pewny strzał z bliska. Niby ciężko nie trafić z takiej odległości, ale nie każdy by sobie poradził.
Mamy teraz wynik 2-1.
Zobaczmy, co z tego będzie. Uwaga! I nie może teraz zapisać sobie w tym spotkaniu drugiego trafienia.
Było blisko, ale ostatecznie musi wciąż szukać swojego drugiego gola. Może następnym razem.
Nie udało się oddalić zagrożenia. Dobra obrona. Widać, że ma pewny chwyt. Może być groźnie. No i po ataku. Dobra interwencja. Da im teraz remis. Odważnie blokuje strzał. Ten ruch to szansa na wyrównującą bramkę. Krótko rozegrana piłka. Teraz może być groźnie. Teraz dogranie na dalszy słupek. Mogło być groźnie, ale obrońca ratuje sytuację. Ależ teraz otwiera się szansa na kontratak. Zapowiadało się nieźle, ale powstrzymany ten kontratak. Niewiele było przerw w grze, doliczona została więc tylko jedna minuta. Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Czy strzeli? I bramkarz! Było groźnie!
Strzał był z tak bliska, że tutaj zdecydował czysty refleks. Doskonała reakcja.
I czy będzie gol? Gol! Wyrównująca bramka! No to teraz będzie się działo na boisku, jeśli pójdą za ciosem.
Raz jeszcze widzimy na powtórce, jak na drodze do bramki radzi sobie z obroną. Doceńmy też klasę strzelca. Musiał uniemożliwić naciskającemu obrońcy wybicie piłki, a potem oddać skuteczny strzał. Brawo!
Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę. Ale to był popis indywidualnych umiejętności. Godna podziwu gra w pierwszej połowie.
Widzieliśmy wybitne umiejętności indywidualne w pierwszej połowie. Zobaczmy, czy w drugiej będzie równie dobrze.
Proszę Państwa, koniec pierwszej połowy spotkania. No 2-2 do przerwy i powiem wam, że właśnie nie ma obrony i to są dwie głupie straty bramki właśnie z rzutu rożnego. Pierwsza bramka to już w ogóle jakiś dramat. Druga bramka to już też w ogóle, nie wiem, taka stracona bardzo, nie powiem jak. Już nie będę tego, proszę Państwa, komentował. Robimy, proszę Państwa, zmiany. I wejdzie, moi drodzy, tak. Łukowski, Nasypka. No Sypek bardzo dobrze się postarał szybkością, ale go zmienimy. Zmienimy też Luisa da Silva Tak, tu zagra. Za Mateusza Żyro sobie niech zagra Kwiatkowski. Kto tu jeszcze zagra? A nie, no niech Nunes zagra. Niech Nunes zagra w sumie. Filary Gong czy Gonga? No Gonga możemy dać za Kierkiego. Dobrze, moi drodzy, to widzimy się po meczu tego spotkania. Mam nadzieję, że zwyciężymy w tym spotkaniu.
Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami 45 minut emocji. Może coś być z tego podania. Cofa na przedpole. Dobrze, zażegnał niebezpieczeństwo tym wybiciem. Jest próba strzału. Znakomita blokada strzału. Mogą ruszyć z kontratakiem. Zobaczmy, jak to się rozwinie. Traci tę piłkę bez faulu. I akcja w wykonaniu Widzewa. Jak to rozegrają? Skutecznie interweniuje i wybija piłkę. Ruszył do ataku. Chyba wie, co chce zrobić. Ależ teraz rozczarowanie. Ten atak wyglądał obiecująco, a jednak spalił na panewce. Oddali piłkę rywalom.
This is a message for Owen Kennedy. Owen, happy birthday from your friend Jonathan Fish.
Mocno się teraz cofają. Zapraszają wręcz do pressingu. Z tego może coś być. Dobrze teraz broni. Brawo! Głęboka ta centra z narożnika. Bramka! Gol i znowu wychodzą na prowadzenie.
Spójrzmy teraz na powtórkę tego gola. Zaczęło się od stałego fragmentu gry. Dobrze rozegrany rzut rożny. Doskonałe, pewne wykończenie. Nie myli się, uderza mocno i słusznie. Z tak bliska nie ma co bawić się w półśrodki.
Ma piłkę przy nodze, bramka coraz bliżej. Ach, mieli piłkę i wydawało się, że mieli też pomysł na akcję. No ale wyszło jak wyszło. No i po ataku zagrożenie minęło. Uwaga, świetne prostopadłe podanie. I gol! Błyskawiczna odpowiedź! Strata bramki jakby ich podrażniła. Natychmiast wyrównują stan spotkania. Tym samym wracamy do punktu wyjścia.
Ależ pięknie zespół ruszył w tej akcji do pressingu. Zanim formacja obronna się zorientowała, było już po wszystkim.
Zobaczmy, co z tego będzie. Uwaga! Świetnie zablokowany strzał. No i chyba teraz ruszą z kontratakiem. Ależ łatwo teraz minął. Szansa! Czy przełamie impas? Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. Kopnął teraz piłkę w szesnastkę. Zanosiło się tutaj na gola, ale pokrzyżował im szyki tym świetnym odbiorem obrońca. Holuje piłkę, widać, że czuje się z nią pewnie. Piłka wraca do środka. Uwaga! Musi to trafić! Tak, proszę Państwa, to jego druga bramka w tym spotkaniu. Ma naprawdę ogień w nogach.
Tak to właśnie powinno wyglądać. Wycofanie i strzał. Popatrzmy na tę akcję ponownie. Do bramki nie było szczególnie blisko, ale uderzenie okazało się tak silne, że bramkarz nie miał szans.
Do końca nie zostało wiele i ten gol może rozstrzygnąć o wyniku. Świetnie, teraz posłał tę piłkę partnerowi na dobieg. I bramkarz wybił piłkę, nie ma niebezpieczeństwa. Przechwyt piłki w tercji obronnej rywala. Jak to teraz rozegra? Dobry, przepisowy odbiór. Piłka wyszła jednak na rzut rożny. Zagrywają teraz krótko, bez dośrodkowania. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Ma teraz przestrzeń na skrzydle, może to wykorzystać. Weszło! To jest hat-trick!
Gol, gol i znowu gol. Domyka hat-tricka, co na tym etapie nie powinno chyba dziwić nikogo, kto widział, w jakiej jest dziś formie. W pełni zasłużony wyczyn.
Niepotrzebna strata piłki. Ładnie teraz górą. Cóż za zmarnowana okazja, to powinno wpaść do siatki.
Czasem zamiast mierzyć, trzeba po prostu walnąć z całej siły.
No to chyba musi być czerwona kartka, proszę państwa. Strasznie to wyglądało. Co zrobi sędzia? Jest komu podać. Pozostało już tylko 120 sekund. Udało się przerwać atak. Mogło być niebezpiecznie. Strata Widzewa. Ależ teraz piękne zagranie na dobieg. Jak on to obronił? Doskonała reakcja.
Głęboko w pole karne zagrywa. Oj, nie tak chciał to wybić. Koniec meczu, proszę Państwa. Zespół gospodarzy nic tu już nie zmieni. Przegrywają i muszą się z tym pogodzić.
Widać było, tak szczerze mówiąc, że drużyna zmaga się sama ze sobą przez większość spotkania. Niestety niewiele z tego wynikło poza wyraźną porażką na koniec. Myślę, że sztab trenerski będzie miał sporo uwag i pretensji po tym.
Niestety, proszę Państwa, przegrywamy 5-3. No i powiem wam, że to jest głupie właśnie straty piłki. Wina Luisa da Silvy, wina Filego Gonga. Ja już daję bez komentarza, bo jednak powinni to inaczej rozegrać, a nie tracić głupie piłki i tracić bramki. No to tak nie powinno być, moi drodzy, ale no nic, no. Tak gramy, tak mamy. Przegrywamy ten mecz. No szkoda. To jest tylko, proszę Państwa, jak mecz towarzyski. Mam nadzieję, że tak w lidze, moi drodzy, do Poznania tak nie pojedziemy. Dobrze, to było na tyle w tym odcinku. Ja wszedłem na moje oczywiście kolejne odcinki. I pamiętajcie, pomagamy, WOŚP, wpłacajcie. Jeszcze raz powtórzę, co mówiłem na początku odcinka. Link w opisie na dole będzie oczywiście do e-Skarbonki. Trzymajcie się i cześć!